Są to studia, gdzie łączymy bardzo teorię z praktyką i tak naprawdę bardzo dużo robimy na case'ach i zajęcia są prowadzone w taki sposób, żeby nie siedzieć tylko i słuchać i notować, ale tak, żeby zachęcić studenta do nauki. I generalnie jest to coś wartego uwagi ze względu na to, że przygotuje nas do życia w dzisiejszych czasach, a nie tylko wyuczy nas teorii z książek.
Bardzo lubię marketing ze względu na to, że jest to nauka tak naprawdę o tworzeniu, sprawdzeniu potrzeb konsumentów, sprzedaży oraz reklamy wszystkich towarów. Ciekawymi zajęciami też między innymi było tak naprawdę modernizacja biznesów, ponieważ uczyliśmy się, jak tworzyć, jak modernizować i polepszać małe i średnie przedsiębiorstwa, więc to były zajęcia, które są naprawdę ciekawe.
To były warsztaty badawcze, które były bardzo interesujące, ponieważ mogliśmy tak naprawdę zobaczyć od kuchni, jak to wszystko wygląda. Tworzyliśmy sami scenariusz, musieliśmy trochę ruszyć w teren, no i przeprowadzić tak naprawdę prawdziwe badanie. Było to dosyć ciekawe, musieliśmy się naprawdę zaangażować, żeby to nam jakoś wyszło i miało sens.
Najbardziej podoba mi się to, że to jest połączenie dwóch płaszczyzn. Właśnie wiadomo, że jest tutaj zarządzanie, więc mamy teorię i praktykę, jak naprawdę firma funkcjonuje. Mamy bardzo fajny kontakt z wykładowcami. No i druga ta płaszczyzna, czyli socjologia, czyli taka nauka bardziej o społeczeństwie, która myślę, że połączenie tych dwóch rzeczy daje nam dużą wiedzę na temat, jak funkcjonować z pracownikami, jak z nimi rozmawiać, jak dotrzeć do klienta. Także myślę, że to jest to, co mi się najbardziej podoba.